Cześć kochani, witajcie z tej strony Pan Puzzzel, a to kolejny odcinek ze steampunkowej serii Eureka 3D Puzzle. Stwierdziłem, że jednak nie będziemy robić miksów, zbliżamy się do końca. Także dzisiaj będziemy układać z tego oto opakowania jedną łamigłówkę drugiego poziomu, jedną łamigłówkę trzeciego poziomu i może naruszymy jakąś czwartego poziomu, zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Wszystko za chwilkę będzie jasne. Może również, jeżeli szybko nam pójdzie, ponieważ z tego opakowania zostały nam tylko dwie łamigłówki, czyli ta i ta. Jesteśmy w stanie może dzisiaj to wszystko zrobić. Jeżeli nie, to w przyszłym tygodniu będzie zakończenie tej serii i będziemy przechodzić już do kolejnych łamigłówek, w tym łamigłówki bambusowej, jak i również łamigłówki w postaci boksa. Także nie przedłużając, tyle słowem wstępu, zaczynamy dzisiejszą zabawę. Ok, kochani, tutaj mamy dwie łamigłówki czwartego poziomu i są to ta i ta, więc sobie na razie je odłożymy i na razie skupimy się na tych dwóch trójeczkach. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. A możemy je nawet tutaj położyć, tak żeby to wszystko było ładnie widoczne. I dzisiaj te dwie trójeczki. Pierwsza trójeczka, wydaje mi się, że <clears throat> kojarzę już tą łamigłówkę, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie z poprzedniego odcinka, możecie tutaj zobaczyć z którego, tutaj gdzie mam kciuka, była w troszeczkę większej wersji ta łamigłówka, mianowicie były to takie stalowe, duże okręgi. Tutaj mamy troszeczkę mniejszą tą łamigłówkę, ale sądzę, że rozwiązanie powinno być podobne jak w przypadku tamtej łamigłówki, więc zaraz przekonamy się, czy tak faktycznie będzie. Tutaj widzę, że znowu jakiś... O, mamy już wyjście, czyli robimy to w sposób następujący, tak jak to było pokazane, że przekręcamy po prostu tą łamigłówkę i dzięki temu ona nam po prostu tutaj przechodzi na kolejny element, a jeżeli chodzi o tutaj wyjście automatycznie z dołu, musimy sobie zobaczyć, jak to wygląda wszystko. I prawdopodobnie będzie to znowu na zasadzie Znowu na zasadzie, że przez ten element tu, tutaj jak widzicie, tutaj ten ma przejść po prostu przez ten otwór, więc zaraz to sprawdzimy, czy to faktycznie się nam uda i będziemy mogli dalej przystąpić do działania. Aha, jeszcze musimy oswobodzić ją z... Bo teraz mamy... Ta łamigłówka dopiero będzie rozwiązana, jeżeli ten element, czyli ten większy łuk tutaj, znajdzie się na tym większym łuku, czyli musimy ją jeszcze wyprowadzić stąd. I zaraz zobaczymy, jak do tego dojdziemy. Wydawało mi się, że już ją wyprowadziłem. O, czy teraz się coś udało? Tak, teraz się udało i pozostaje nam to tylko teraz oswobodzić. Pamiętamy dokładnie tam, że ta łamigłówka działa w ten sposób, że... O, tak naprawdę jest, dobrze. Czyli mamy łamigłówkę wykonaną. Tak jak mówię, musieliśmy ją oswobodzić i następnie przenieść po prostu te elementy na kolejne te, można powiedzieć, oczka, te mniejsze, więc zaraz to zrobimy, ponieważ łamigłówka już została wykonana. Łamigłówka została rozwiązana. No i teraz przejdziemy sobie za chwilkę dalej. Także widzicie, wszystko się nam udało. I teraz przechodzimy do kolejnej łamigłówki, mianowicie mamy łamigłówkę polegającą na tym, że musimy oswobodzić, ale tu nie powinno być trzech tych? Poczekajcie. Czy to są tylko dwa, czy to są trzy? Nie, to są tylko dwa elementy, dobrze. To są tylko dwa elementy i teraz naszym zadaniem jest oswobodzenie tych dwóch elementów, a następnie złożenie ich z powrotem. Także zobaczmy, na jakiej zasadzie to działa tutaj. Ok, widzimy, że to jest tak. Teraz spróbujemy tutaj O, tutaj nam się już to blokuje, czyli raczej nie możemy dalej tego użyć siły. Spróbujemy może pod innym kątem to przejść. I tutaj w tym miejscu nam się to blokuje. To znaczy ta końcówka bardzo mocno przytyka nam się tutaj do tego drucika i tak samo jest z tej strony, więc to na pewno nie jest to rozwiązanie, tak jak widzimy teraz. Jest to aż zablokowane, więc to na pewno nie jest rozwiązaniem tej łamigłówki. Jeżeli cały czas to nam nie daje rozwiązania, no to musi być to coś innego. Ale tak już tutaj też nie pozwala nam przejść. W ten sposób też nie możemy tego załatwić. A jakbyśmy to zamienili miejscami i wtedy mamy możliwość wyjścia. Wydaje mi się, że jesteśmy dosłownie o krok od tego, jak widzicie, żeby to oswobodzić. Ale może ja się mylę. Zaraz się przekonamy. Nie, znowu wracamy do tego samego punktu. Znowu wracamy do tego samego punktu. I tutaj też nie ma możliwości. Też nie ma możliwości. Okej. Mamy to. Czyli to było tutaj tak i tak. Czyli kochani, musimy to zrobić w ten sposób, widzicie? Czyli wkładamy tak, robimy takiego małego fliczka i to nam tutaj już przechodzi. Ale wydaje mi się, że kluczem do tego właśnie było jakby przejście tutaj tego elementu. Tak jak widzicie, czyli musimy go przeprowadzić w ten sposób. No i potem pozostaje nam tylko i wyłącznie wyprowadzenie tego elementu już tutaj z bazy. Tak jak żeśmy to teraz zrobili. Czyli taki fliczek i mamy wszystko zakończone. Na zegarku 10 minut, dwie łamigłówki trzeciego poziomu załatwione. I co? Ha, słyszę, tak, słyszę, chcecie jeszcze czwarty poziom.
Pozwolę sobie zostawić tą na przyszły tydzień, a weźmiemy się za tą, czyli w przyszłym tygodniu będziemy mieli tak naprawdę, weźmiemy się za tą, przepraszam, że ją wyjąłem spoza kadru, czyli w przyszłym tygodniu zajmiemy się tak naprawdę trzema łamigłówkami czwartego poziomu. Ok, kochani, widzimy tutaj, że <laughs> są to puzzle, które tak naprawdę mamy, ja to jeszcze sobie sprawdzę, tak, mamy je rozdzielić, tak jak tutaj widzicie na tym obrazku, one muszą być rozdzielone wszystkie w cztery. 11 minut, no to próbujemy. Widzimy, że są to puzzle, które tak samo tutaj wcześniej, zobaczcie na moim paluszku filmik, w którym rozwiązywaliśmy podobne już zakrzywienia i wiemy mniej więcej, jak to wyglądało, tak? Więc pytanie, czy uda nam się tutaj też bardzo szybko z tego wyswobodzić, powiedzmy. Zaraz się przekonamy, ponieważ widzę, że już jeden z tych elementów zaczął fajnie z nami współpracować. To znaczy prawie już wyszedł. Tak jak widzicie. No i teraz zobaczmy, co z tym drugim. Bo tutaj mamy, niestety ta trudność polega na tym, że są trzy elementy, tak? Czyli trzeba wykonać sekwencję ruchów, która te trzy elementy od razu nam zabierze. Zobaczmy, jak to wygląda.
Eternal. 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 Sometimes I feel that my luck's run out. When things don't go to plan, I kinda lose my mind. I hope it's real. This life comes around. Just keep your faith and search for the fountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you've ever seen before.
Eternal.
Nie. To już było użycie siły. Ten nam tak został dziwnie. O, kochani, mamy pierwszy. Mamy pierwszy.
And after the stars have crumbled to dust, we still feel the warmth burning in us, burning in us. And it hurts so bad, but it doesn't mean that it's wrong. No, 'cause after the storm, you'll see the sun. And after the storm.
We both live life at full speed, easy to see. When we collide, no one walks away easy. I never thought you'd be the one. I never meant to take your heart. I never felt so hard. I never meant to be the one. I never thought I'd break your heart. And after the stars have crumbled to dust, we still feel the
Jest, kochani. Udało się. To jest tak proste. To jest naprawdę bardzo proste. Musi iść to po przeciwległej stronie, tak jak widzieliście. Masakra. Dobra, mamy jedno załatwione. Teraz drugie jeszcze muszę założyć. I łamigłówki mamy zakończone. Tylko czy teraz to będzie takie proste, żeby założyć tą łamigłówkę? Tak, będzie proste. Jest i kolejna, także widzicie, jest to naprawdę bardzo proste, banalne. Tak jak widzicie, rozłączamy i wchodzi tutaj i mamy go w środku. Także dziękuję Wam ślicznie za dzisiaj. Zapraszam na drugi konkurs z cyklu 4 konkursów z Panem Puzzlem, w którym będziecie mieli do wygrania nagrodę, bardzo fajną drewnianą łamigłówkę. Cześć, trzymajcie się, hej!